Ty. Jest i domek, takie, które się kiedyś budowano. Podchodzę. Widzę szkieleta, który się nie pali w dzień. Anomalia. A. Cel zneutralizowany. Strzelam w szyby, nikt nie odpowiada. Nikogo nie ma. Powtarzam, nikogo nie ma. Może być zastawiona pułapka. Wchodzę. Nie, nikogo nie ma. Czysto jest. Tak samo jak czysto jest na waszym przycisku subskrybuj. Powinieneś zmienić go z czerwonego na szary. No właśnie. Dlaczego tak nie zrobiłeś jeszcze? A ja wam witam w modzie, którego nazwy nie <laughs> pamiętam, ale będziecie mieli go w opisie, który dodaje takie bronie jak właśnie ta i dodaje bardzo fajne animacje. No, kto mi nie powie, że to nie jest fajne. No i co? W tym modzie znajdziemy takie surowce jak lead, nie wiem co to jest, copper, no, miedź, graphite, też nie wiem, tin, sulfur, stal i inne takie. One pomogą nam głównie do zrobienia broni lub jakiś lub naboi. No. Tu mamy niektóre z broni. Przygotowałem sobie rewolwer, shotguna, M4. I czekajcie. Ustawimy sobie to jeszcze szybko w ekwipunku. To są niektóre z broni, bo jak widzicie, tu broni jest około 100 albo 50. No dużo broni jest. MK przeładowanie. I strzał. Podobnie jest ze snajperką, która tym razem zadaje wszystko na hita. Czekajcie. Jak brak ammo? Co?
Nie wiem, ale mamy rewolwer, który też zadaje na hita. Nie, nie trafię tam tych świnek. Mamy, nie wiem czy... Tak, wziąłem dwa <laughs> shotguny. A nie, to jest jeden shotgun. Dobra, nieważne, już mi się pomyliło. Strzały z shotguna na daleko są słabe. Albo bardziej na daleko są słabe. Albo <laughs> nie. Ale wiemy, że głównie shotguny są na blisko. No i pewnie czekaliście na RPG. Bardzo fajne animacje tutaj są. Niestety jednym minusem RPG jest to, że jak widzicie, nie wybucha. Jedyne co tu zrobi, to zada obrażenia. Tak jak już mówiłem, tych broni jest masę. Są też bronie innej takiej jakby rzadkości. No nie wiem, jakby to nazwać. Gdzie tu na przykład zalicza się AK, czy jakieś takie ze skinami. Mamy też tutaj, jak widzicie, takie zbroje. Dużo z takich jakby niewczytanych, ale to już ode mnie nie zależy. Mamy takie bronie z gry, tylko nie pamiętam, jak one się nazywały. Bo właśnie Spartan, ale nie jestem pewny. Amunicję, celowniki i tu mamy granaty. Flash, smoke, impact, gaz i zwykły granat. To też sobie weźmiemy. Smoke po wyrzuceniu robi taki mały dym. Flash działa podobnie jak w CS-ie. O! No, czyli też zostajemy oślepieni. Jakby jest masakra. O, tu już trochę widać moje ręki. Jakby <laughs> tak samo denerwujące jak w CS-ie. Mamy też, tak jak w przypadku RPG, ten granat nie wybuchnie. Tu mamy explode za 4, 3.
No właśnie. Gaz puszczę na koniec, widzowie. To jest gaz detektor. Mamy też kamery, których nie wiem, jak się je obsługuje. I mamy tablet właśnie do tych kamer. Naprawdę nie wiem, jak się kamery obsługuje. Jak pobierzecie sobie tego moda, to możecie zobaczyć. Mamy też budowle, które właśnie przykładowo radio, laptop, tak, nie wiem, co mogę. Śliska podłoga, holownik. Jakby wiecie, takie tu są już duperele totalne, bardziej do ozdoby. A no i w sumie to wszystko z tego moda. Oprócz tego, że właśnie tak jak na początku filmu możemy kucać, znaczy się czołgać. W moim przypadku to dobrze nie wygląda, bo <laughs> jakby wiecie, bo jak wstanę i skin zrobię, o to widzicie, jak to wygląda. Przez to właśnie to tak nie działa. Tak dobrze nie działa, ale nie wiem, jak wy macie skina. Kto wie, może macie jakiegoś lepszego od mojego. No, tyle to ode mnie. Pamiętajcie, żeby łapkować i subskrybować. I puszczam gaz. Mówiłem, że nie chcecie tego. 0. I już się zaczyna. Jak widzicie, jest to bardzo denerwujące. I żeby to przestało, trzeba odlecić na milionowe kratki. Ja bym to tak uznał. Zostawcie łapkę.